Piętnaście sekund. A daleko jak stąd do wieczności. Dobrze, że jesteś. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że cię tu jeszcze zobaczę. I momentu tak. Też tak przez chwilę myślałem. Trudno mi uwierzyć w to, co powiedziałeś o Marianie. Chcę, byś mi to wszystko wytłumaczył. Ana Lucia. Cześć, Kamila. Wejdźcie. Jak się masz? Nie przeszkadzam? Słucham? Montana ją przysyła. Nie jest twoja mama? No? Nie. Co się dzieje? Montana chce, bym tu została podczas gdy będzie finalizował pewną transakcję. Za chwilę sobie porozmawiacie. Montana chciał zostać sam, co oznacza, że przejdzie do działania. Muszę się jakoś do niego zbliżyć. Co ci jest, Ana? Mama, że... Mama powiedziała, że jesteś taka sama jak kiedyś. Zdarzyło się wiele rzeczy. Przepraszam, ale muszę iść do pokoju. Nie wiem, o co mamie chodziło. Przecież nie jest sobą. Chciałbym ci to wytłumaczyć, ale teraz nie mogę. Muszę iść. Nasza operacja jest w niebezpieczeństwie. Jak leci Krzysztobal? Oto, co zdziałaliśmy. To zdjęcie Mariany po wypadku. Na spaloną twarz. Praktycznie rzecz biorąc, była martwa. Nie zdążylibyśmy dojechać do szpitala, więc jedynie doktor mógł jej pomóc dzięki posiadanej przez niego wiedzy. Mariana żyje tylko i wyłącznie za sprawą doktora Gdy dotrafiła, nie można było jej rozpoznać Miała poparzoną twarz i kompletnie połamane kości Była dla nas całkowicie anonimowa Pomóż mi Po przywróceniu funkcji życiowych, uporaniu się z infekcjami i krwotokami, zaczęliśmy odtwarzać tkankę skórną, by w ten sposób zrekonstruować jej twarz. W miejscu wypadku znaleźliśmy zdjęcie, które uznaliśmy za zdjęcie ofiary. Skąd wiesz, że to Mariana, a nie Analia? Grupa krwi z policyjnej bazy nie zgadzała się z krwią ofiary wypadku. To dało nam do myślenia. Dlatego zrobiliśmy test DNA Adriany i okazało się, że to jej matka. Boże, popełniliśmy duży błąd, ale nie mogliśmy wiedzieć, że to była ona. Nawet Mariana myślała, że nazywa się Ana Lucia, bo straciła pamięć. Teraz rozumiem, jakie jest źródło podobieństw, w których dopatrywałem się między Aną i Marianą. Poza tym od razu dogadała się z Adri. Ernesto ją pokochał, a Carmen z niej nawiodziła. Carmen wszyscy podświadomie wiedzieliśmy, że to Mariana. podświadomie wiedzieliśmy, że to Mariana. Czy zgadza się pani na widzenie? To pani Olga Palacios. pani Olga Palacios. Była, wedle pani zeznań, sprzedała pani swoją córkę. Zostawię pani na chwilę. Czego tutaj szukasz? Chcesz się nasycić widokiem mnie zamkniętej w tej celi. Nie zostanę tu długo. I szybko wrócę do swojego normalnego życia. Widzę, że wyrzuty sumienia są ci obce. I nie obchodzą cię losy moje ani mojej córki. Pozbawiłaś mnie jej miłości. Ukradłaś mi ją. Przez te wszystkie lata wydawało mi się, że umarła. A gdy dowiedziałam się, że wzięła się do siebie, było za późno, by ją odzyskać, bo już nie żyła. Za późno, by ją odzyskać, bo już nie żyła. Nie rób siebie ofiary, Olga, proszę cię. O to się nie martw. Prawda jest jednak taka, że nieustannie o tym myślałam. Detektywie? Proszę zabrać tę kobietę. Nie mogę jej znieść. Jesteś diabłem, Carmen. Ale Bóg istnieje. I każe ci zapłacić za wszystkie krzywdy, które wyrządziłaś nam i wielu innym osobom. Nikt mi niczego nie udowodni. Twoja córka została mi sprzedana. Joja mi ją przyniosła. Więc to ją lepiej pozwij. Ty nie masz serca. Nie wykluczone, że masz rację. Si, si, quizá, tal vez no tenga corazón, ¿no? ¿Tú sabes qué? No, szczęście nie jestem głupia. Y wiem, że nigdy nie udowodnicie, że to ja ukradłam Mariana. Jamás podrán acusar mi de haberme robado Mariana. Yo entiendo. Wiem, że mnie nienawidzisz i że chcesz mojej krzywdy. Ale dlaczego zrobiłaś to Marianie? Ona była niewinna. I nie miała nic wspólnego z tym wszystkim, co się stało. Przestań już mówić o Marianie. To nie ma sensu. Mariana już nie żyje. Nie rozumiesz? Nie żyje. Po co tu przyszedłeś? To ja Cię o to pytam. Kapitan Lares kazał Ci się do nikogo nie zbliżać. Nikt mi nie zabroni widywać się z mamą i siostrą. Bardzo za Tobą tęskniłam, mam kamino. Oj, ty uderlaku. Co się stało? Kim jesteś? Co to mają być za żarty? Jakie znowu żarty? Przecież to ja, Ana Lucia, twoja siostra. Nieprawda. Moja siostra jest w pokoju. Gdzie? Wersja polska na zlecenie telewizji Puls San Studio Polska. Tekst Witold Kacperski czytał Mirosław Uczta.